Witam Was w 201 odcinku nowości w ofercie militaria.pl, w którym pokażę m.in. ten nowy pistolet pneumatyczny od firmy Action Sport Games. Zaczynamy od odzieży, a na początek koszulka, którą mam na sobie, a jest to koszulka Under Armour ABC Camo. Ta koszulka to bardzo wygodny t-shirt wykonany z mieszaniny bawełny i poliestru. Materiał został wykonany w technologii fast drying, dlatego koszulka naprawdę bardzo szybko wysycha. Mamy tutaj podwójne szwy zarówno na rękawach, jak i w dolnej części koszulki, natomiast szyję otacza miękka, elastyczna taśma. Jak widzicie, koszulka jest w kamuflażu, a na piersiach znajduje się logo firmy Under Armour. T-shirt jest miękki i przewiewny, dlatego sprawdzi się podczas różnych aktywności na świeżym powietrzu. Sprawdźcie również inne nowości z firmy Under Armour w naszej ofercie, ponieważ jest ich naprawdę sporo. A kolejna nowość to bluza od firmy Columbia. Ten model nazywa się Meridian Creek. Bluza, którą ja mam na sobie, jest w odcieniu safari, ale kupicie również u nas bluzę w kolorze czarnym. Mamy tutaj materiał, który jest odporny na uszkodzenia, a do tego jest naprawdę wygodny. Bluza ma kaptur, który ma możliwość regulacji, jest tutaj duża kieszeń typu kangurka, a na rękawach i w dolnej części znajdują się ściągacze. Ta bluza świetnie sprawdzi się do wszelkich aktywności na świeżym powietrzu, do uprawiania sportu, do turystyki, ale również jako bluza używana na co dzień. W naszym sklepie znajdziecie zarówno te bluzy od firmy Columbia, jak i również wiele innych, dlatego sprawdźcie ofertę bluz w militaria.pl. No to teraz kurtka G-LOFT T2D od firmy Carinthia. Jest to bardzo lekka, dwustronna kurtka, która skutecznie chroni przed wiatrem oraz zimnem. Wewnątrz kurtki znajduje się izolacja G-LOFT, która łączy sprężystość, a także lekkość puchu z wytrzymałością syntetycznych włókien. Takie rozwiązanie skutecznie zapewnia termoregulację, zatrzymując ciepło nawet w wilgotnych warunkach. Zewnętrzna warstwa kurtki została wykonana z materiału, który jest szybko schnący i ułatwia odprowadzanie wilgoci. Kurtka jest dwustronna, więc możemy ją nosić zarówno w wersji oliwkowej, jak i czarnej. Wyposażona jest w dwie kieszenie boczne zapinane na zamek. Dodatkowo mamy tutaj ocieplany kaptur. Ta kurtka świetnie sprawdzi się jako okrycie zarówno taktyczne, jak i do uprawiania turystyki. A teraz czas na wspomniany na początku pistolet pneumatyczny HellCat Pro od firmy Action Sport Games. Ten niewielki, ale bardzo wygodny pistolet strzela śrutem BB w kalibrze 4,5 mm, a zasilany jest 12-gramowym nabojem CO2. Magazynek pistoletu mieści 17 wspomnianych śrutów BB.
Zamek pistoletu jest metalowy, natomiast korpus został wykonany z polimeru. Pod lufą znajduje się szyna typu Weaver do zamocowania dodatkowych akcesoriów, np. celownika laserowego bądź oświetlenia. Na zamku znajdują się mechaniczne przyrządy celownicze, czyli muszka i szczerbinka, na których znajdują się białe oznaczenia. Pistolet wyposażony jest w system blowback, a więc zamek porusza się przy strzelaniu. Jest to całkowita nowość. Pistolet jest niewielki, ale myślę, że daje dużo frajdy ze strzelania. Będę go musiał wypróbować. A w tym pokrowcu mam nowość od firmy Oakley. A są to okulary Radar EV S Path. Muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię okulary od firmy Oakley, a te wyposażone są w fotochromatyczne soczewki, które pozwalają korzystać z nich w różnych warunkach oświetleniowych. Soczewki wykonano w technologii Oakley High Definition Optics i pozwalają na szybsze rozpoznawanie kolorów i kształtów. Mamy tutaj również technologię XYZ Optics, która zapewnia ostrość widzenia pod każdym kątem. Soczewki osadzone są w bardzo wytrzymałych oprawkach O-Matter, ale mamy tutaj również technologię Unobtainium, w której wykonane są zarówno zauszniki, jak i noski okularów. Te okulary świetnie sprawdzą się do różnych aktywności, np. do biegania, jazdy na rowerze, a nawet na strzelnicę. Zanim Wam opowiem o kolejnych nowościach, przypominam, że linki do wszystkich produktów, które zobaczycie w tym wideo, znajdziecie w opisie pod filmem. A teraz czas na nóż od firmy Bestechman, a nazywa się on Cicada's Wing. Ten nóż to typowy nóż EDC, ma głownię o profilu Sheepfoot o długości 80 mm. Stal, z której została wykonana głownia, to stal 10Cr15CoMoV. Na głowni znajdziecie obustronny kołek, dzięki któremu w bardzo prosty sposób otworzycie nóż. Po otwarciu głownia jest zabezpieczona przed przypadkowym zamknięciem za pomocą blokady B-Lock. Rękojeść noża została wykonana z wytrzymałego tworzywa Ultem. Zobaczcie, jak ono wygląda pod światło. A na rękojeści znajduje się stalowy klips do przenoszenia noża na krawędzi kieszeni bądź pasie. Firma Bestech słynie z innowacyjnych projektów, a wy sprawdźcie inne noże w naszej ofercie od tej firmy, dlatego że nowych noży pojawiło się prawie 50. Kolejna nowość to poncho Vesper od firmy Viking. Poncho jest lekkie, zajmuje niewiele miejsca, można je jeszcze skompresować, dlatego jego przenoszenie możliwe jest nawet w niewielkim plecaku. Poncho jest w uniwersalnym rozmiarze, jest na tyle duże, że przykryje nawet plecak. Charakteryzuje się bardzo wysoką wodoodpornością i oddychalnością. Materiał jest w splocie ripstop, a więc jest bardziej odporny na rozdarcia i uszkodzenia. Mamy tutaj klejone szwy, a z przodu znajduje się niewielka kieszeń. Kaptur jest regulowany, są tutaj również elementy odblaskowe, dzięki którym będziecie lepiej widoczni po zmroku.
No i na koniec wykrywacz metalu Garrett Vortex VX9. Wykrywacz wyposażony jest w cewkę Raider 8,5 na 11 cali. Cewka oczywiście jest wodoszczelna. Mamy tutaj również technologię Multiflex, która zwiększa uniwersalność wykrywacza. Dzięki zastosowaniu systemu Z-Link możliwe jest połączenie bezprzewodowe wykrywacza ze słuchawkami MS3. Wykrywacz ma możliwość manualnego dopasowania parametrów do poszukiwania konkretnych przedmiotów. A zastosowany tutaj tryb FAST jest rekomendowany do poszukiwań prowadzonych w obszarach o dużej gęstości metalowych obiektów. Urządzenie wyposażono w kilka trybów fabrycznych. Mamy tutaj zatem tryb standardowy, tryb cienkiej monety, amerykańskie monety, plaża, tryb szybki, tryb własny, a także tryb zero dyskryminacji. Wszystkie parametry i odczyty wykrywacza wyświetlane są na bardzo czytelnym ekranie LCD. Jak widzicie, wykrywacz jest dość zaawansowany, ale poradzą sobie z nim również początkujący poszukiwacze. To tyle w tym odcinku nowości. Ja zapraszam Was już na kolejny. Napiszcie w komentarzach, który z prezentowanych produktów Wam się najbardziej podobał. No i oczywiście zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia!